Zostaw mnie, kurwa!
Nie no, masakra, ja już mam tak dosyć tej gry, kurwa.
Marcin, dwóch na zewnątrz, trzech na zewnątrz.
Odechciewasz to, kurwa.
Wiem, wiem.
Biegną w swoją stronę, biegną w swoją stronę.
Niech biegną, niech biegną.
Do auto biegną. C cztery podłóż.
Nagrywam! Nagrywam to!
O, to było piękne, kurwa!
Łe, to był, to był ogłuszający.
Dwóch.
Ale dojebałeś reakcję!
O kurwa! Ale musieli być, kurwa, w szoku. Po kewach jeden.
Dobra.
Jebaj ich tam, jebaj! <laughs> Kurwa, pułapka w chuj, kurwa.
Pięknie.
Jak... Uuu, snajper.
No uważaj, z naszej strony snajper, na snajpera, kurwa.
Jest, jest, jest tam, jest tam. Czy to był motylek?
<laughs> Moc, to był motylek.